Urząd Miasta i Gminy w Lidzbarku jako jeden z dwóch w województwie i 26 w Polsce otrzymał wyróżnienie Przyjazny Urząd 2016.
Jest to wyjątkowe wyróżnienie, które mają szansę uzyskać tylko niektóre samorządy. Tylko te samorządy, które uzyskują wysokie wyniki, między innymi w takich testach, takich sprawdzianach jak test tajemniczego mieszkańca, też tajemniczego petenta, który weryfikuje jakość obsługi, tempo tej obsługi, a także sposób, w jaki załatwiane są sprawy mieszkańców. Chciałbym przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować za ten zaszczytny tytuł. Jak mówiłem, w minionych dniach miałem przyjemność odebrać go w sali balowej Polskiej Akademii Nauk.
Znak jakości Przyjazny Urząd nadaje kapituła, w skład której wchodzą wybitni naukowcy i praktycy zarządzania oraz specjaliści w dziedzinie problematyki jakości w administracji i innowacyjności.
Chciałbym na początku podziękować szanownym ekspertom, chciałbym bardzo serdecznie podziękować członkom kapituły, która to przyznała to wyróżnienie tylko dwóm samorządom w naszym województwie. Otrzymał je Urząd Miasta i Gminy w Lidzbarku, a także Urząd Gminy w Kurzętniku. Przy tej okazji chciałbym skierować bardzo serdeczne podziękowania. Podziękowania kieruję do mojego zespołu. To dzięki urzędnikom Urzędu Miasta i Gminy w Lidzbarku udało się ten tytuł uzyskać. Tak naprawdę to tylko i wyłącznie dzięki im, ich ciężkiej pracy, dzięki ich poświęceniu udało się nam wyróżnić na tle ponad 100 innych urzędów w naszym województwie. Serdecznie wszystkim pracownikom Urzędu Miasta i Gminy w Lidzbarku gratuluję. No i oby tak dalej, trzymajcie tak dalej, trzymajcie ten poziom, a myślę, że nie tylko kapituły konkursów, ale przede wszystkim mieszkańcy będą z nas bardzo zadowoleni.
Kapituła przyglądała się różnym aspektom pracy danej jednostki, od obowiązujących w urzędzie procedur obsługi klienta, poprzez analizę aktów prawnych regulujących zasady pracy urzędu, po analizę opinii zewnętrznych.